Raczej chodzi o to, że my po prostu czasem reagujemy na jakieś dźwięki niewłaściwie. Myślę sobie, że każdy ma jakieś takie mikro trudności z przetwarzaniem słuchowym, bo ktoś może nie lubić hałasu, nie wiem, metalometal, sztućców na przykład, albo piszczącego balonu. Ale jeśli takich częstotliwości jest dużo, to po prostu pojawiają się takie trudności, które bardzo wpływają na edukację szkolną, na to, jak dziecko sobie radzi później w szkole, dlatego że jeśli my mamy problemy z percepcją słuchową, pamięcią słuchową, fonologią, to jakby pojawia nam się dużo trudności takich szkolnych, że to dziecko nie jest w stanie zapamiętać wiersza na przykład, albo trudno mu jest zrozumieć polecenie, które ma nawet wykonać, bo on się zastanawia dużo dłużej, potrzebuje dużo więcej czasu, żeby przeanalizować, co on właściwie ma zrobić.
Czy można z tego wyrosnąć w takim razie?
Wyrosnąć może nie do końca. My się stale adoptujemy, więc pewne zmiany w nas zachodzą, jednak treningi słuchowe są przewidziane również dla osób dorosłych, więc jeśli ktoś ma jakąś nadwrażliwość, przeszkadza na przykład mlaskanie partnera, albo trudno jest mu wysiedzieć w miejscach, w których jest po prostu głośniej, albo jest więcej ludzi w otoczeniu, czy więcej różnych dźwięków, też może skorzystać z takiego treningu przetwarzania słuchowego i być w mniejszym napięciu właśnie w sytuacjach, w których będzie więcej dźwięków.
To powiedz w takim razie, jak można rozwinąć skrzydła z wami w tej kwestii?
Można się zgłosić właśnie na badanie przetwarzania słuchowego. Zapraszam serdecznie, poradnia Rozwiń Skrzydła w Białymstoku.
Zapraszamy i my. Znajdziemy oczywiście w mediach społecznościowych adres strony internetowej.
www.poradniarozwińskrzydla.pl.
A zapraszała Marzena Rusiłowicz.